Dzisiaj nikt nie chce być normalny. Dzisiaj wszyscy chcą być ekstra. Wszyscy chcą być zauważeni. Jeżeli mamy do czegoś skłonność, jeżeli mamy do czegoś talent, już będę używała tego słowa w takim rozumieniu, jeżeli nam coś naprawdę dobrze wychodzi, jeżeli tego pragniemy, jeżeli to rozwijamy, to mamy tego obfitość. Ale wiecie co? Słyszałam w przedszkolu, że jestem przekupą bazarową. Czyli komuś przeszkadzało to gadanie. Słyszałam też w domu, że się za głośno śmieję. Czyli komuś przeszkadzało mój głośny śmiech. A niedawno dostałam telefon od słuchacza radia, w którym byłam. Pani Izo, ja słucham tych audycji, bo pani się tak pięknie śmieje. Ten sam śmiech? Niemożliwe. A nie za głośny? Pomyślałam sobie. Co nie? I to, co nam przychodzi naturalnie, my o tym myślimy, że jest przeciętne. Dobrze piszę? Ładnie się ubrałaś. Stare. Dobrze mówisz, tak fajnie rządzisz zespołem, zarządzasz. W ogóle nie czuję, może nawet za ostry jestem. To, co mamy w sobie jako największy dar, przychodzi nam z łatwością i my tego nie doceniamy. Ja to porównuję z poziomem morza. Jesteśmy tutaj w górach, wyżej jest nad poziom morza, że to, co my mamy, to jest zero, to jest poziom morza. Myślimy sobie, każdy potrafi. Ile razy w życiu usłyszeliście albo powiedzieliście, no trzeba było powiedzieć, trzeba było policzyć. Albo jak mój mąż mówi tak, mogłabyś pomyśleć? Więc to, co nam przychodzi, to, co nam przychodzi łatwo, nie doceniamy tego. Ale jak się zaczynamy porównywać, jak chochla z łyżeczką, to co? Ci, co robią lepiej to, co nam wychodzi gorzej, <gasps> bogowie. A ci, co robią gorzej od nas coś, no weź się podciągnij. No potrafisz. No jeszcze 1000 godzin na siłowni i będziesz dźwigał te ciężary. Więc drugą taką myślą, którą chcę was zaszczepić, pierwsza to, że każdy ma talenty, a druga, że to, co jest waszym największym skarbem, to, co jest waszymi milionami w was, leży wam pod stopami i wy tego nie widzicie.
Jak odkryć swoje talenty? Jak wspierać dzieci w rozwijaniu ich pasji na co dzień? Książka Izabeli Antosiewicz. Talenty. Odkryj, rozwiń, zbierz owoce. Sprawdź na www.rtck.pl/sklep.
Nazywam się Iza Antosiewicz i od 8 lat przychodzę do człowieka, pojedynczego człowieka i mówię mu, że jest wyjątkowy i niezwykle potrzebny.